W kwietniu tysiąc pięćset sześćdziesiątego pierwszego roku mieszkańcy Norymbergi w Niemczech wyszli ze swoich domów w poszukiwaniu źródła tajemniczych świateł i głośnych dźwięków, jakie dochodziły z nad ich głów. Wielu z nich obserwowało niebo z podziwem i strachem, widząc coś na kształt podniebnej bitwy. Zjawisko, o którym mowa, miało miejsce wczesnym rankiem. Raporty z wydarzenia mówią, że trwało ono około godziny, a bazując na rycinie skomponowanej przez miejscowego artystę Hansa Glatzera, było dość spektakularne. Jest to zasadniczo jedyne odwzorowanie tego zagadkowego incydentu stworzone przez naocznego świadka. To jednak nie wszystko, bo ten sam artysta napisał również tekst zawarty w niemieckiej gazecie norymberskiej. I na całe szczęście zachowało się kilka egzemplarzy. Przy czym jeden z nich został nawet zdigitalizowany i jest dostępny na niemieckiej wersji Wikipedii. Choć oczywiście problemem może to być bariera językowa, transkrypt zapisany na Wikipedii można z łatwością przetłumaczyć za pośrednictwem translatorów dostępnych w sieci. Zgodnie z jego treścią tysiące krzyży, rur, kół, wielobarwnych przedmiotów i globusów toczyło nad miastem jakąś walkę. Wiele z tych przedmiotów znikało w dymie, a niektóre uderzały w ziemię. Wielu ludzi jest zdania, że te zagadkowe kształty opisywane przez Niemców to jedynie meteoryty lub komety, tudzież inne naturalne zjawiska. Tyle tylko, że szczegółowy opis podany przez Glatzera nie wydaje się pasować do żadnych naturalnie występujących fenomenów. W jednym z fragmentów artykułu opisuje on przerażającą zjawę, która pojawiła się na Słońcu i która wypełniła poranne niebo cylindrycznymi kształtami, z których wyłaniały się czarne, czerwone, pomarańczowe i niebiesko-białe kule miotające się wokół. Pomiędzy nimi miały znajdować się krzyże w kolorze krwi, a później wyłonił się jeszcze czarny przedmiot przypominający włócznię. Żyjący wówczas ludzie nie znali konceptu U F O i dopatrywali się w tym incydencie boskich atrybutów. Sam autor tekstu uznał, że jest to ostrzeżenie od Boga i nawoływał wprost, aby, cytuję, bogobojni bynajmniej nie odrzucali tych znaków, ale wzięli je sobie do serca jako przestrogę swego miłosiernego Ojca w niebie. Naprawcie swoje życie i wiernie błagajcie Boga, aby odwrócił swój gniew łącznie z zasłużoną karą na nas, abyśmy chwilowo tu i wiecznie tam żyli jak Jego dzieci.
Co ciekawe, w kilka lat później, bo w tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym roku, bardzo podobne wydarzenie miało miejsce w Bazylei w Szwajcarii. Mieszkańcy tego miasta widzieli na niebie równie pokaźną armadę latających obiektów, lecz tym razem były to wyłącznie czarne kule. To zjawisko również zostało odnotowane w miejscowej gazecie, a patrząc na załączoną rycinę faktycznie można odnieść wrażenie, że mamy tu do czynienia z dokładnie takim samym zjawiskiem. Czy da się to potwierdzić? Absolutnie nie. Mówimy tu o wydarzeniach z szesnastego wieku w bogobojnej Europie. Możemy tak naprawdę tylko snuć teorię, jakoby obydwa te zjawiska były ze sobą powiązane. Zapraszam Was więc do dzielenia się opiniami na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zapraszam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.